Proszę towarzyszy, myślę, że wszyscy czujemy, że nad Krakowem wieją dobre wiatry. Ostatnie decyzje Biura Politycznego są ich nowym źródłem. Jesteśmy więc wdzięczni pierwszemu sekretarzowi Komitetu Centralnego, przewodniczącemu Rady Państwa, rządowi za te decyzje. Wyrazem nowej atmosfery wokół Krakowa jest chyba też zainteresowanie prasy centralnej sprawami naszego miasta. Myślę o długo trwającej w tej dziedzinie i owocnej działalności Trybuny Ludu. Myślę o tak wzruszających numerach poświęconych Krakowowi wielkich magazynów jak Kultura czy Polityka. Ale dobre wiatry wieją chyba też w samym Krakowie, w jego władzy, w jego aktywie i w jego społeczności. Towarzyszy tym wiatrom świadomość, że musimy sami sobie poradzić, że tylko wtedy, kiedy sami sobie poradzimy, możemy podtrzymać to tak cieszące nas hasło, że Kraków jest obowiązkiem Polaków. Bardzo cenię tych ludzi, którzy kochają Kraków także i którzy go bronią. Ale miłość bywa ślepa. Bywa ślepa i często powoduje, że mamy tylko dwie drużyny w Krakowie, jak mówił Skolicki, projektantów i protestantów. Jedni projektują, drudzy natychmiast protestują. A więc nasuwa się tutaj generalny wniosek. Powiązanie konserwacji z urbanistyką. Tu musi być jedność działania. Nie może być oddzielnego działania głównego urbanisty, głównego architekta i głównego konserwatora. Więź tych ośrodków, myślę, jest do tej pory za słaba. Odnowa Krakowa, i chcę tu nawiązać do tego, co mówił towarzysz Zajbert, to jest sprawa bardzo szeroka. To jest sprawa, w której zawęźlają się wszystkie główne problemy rozwojowe miasta. Tu chodzi o taką strategię rozwoju miasta, w której jego najcenniejsza substancja będzie nadal żywa, a zarazem uratowana od zużycia. Bo to właściwie o to chodzi, że ona się zużywa. To nie jest tylko barbarzyńskie niszczenie, to jest przede wszystkim zużycie. Nie możemy więc mówić tylko o konserwacji, ale o harmonii Starego Krakowa z rozwojem krakowskiego przemysłu, przede wszystkim rozwojem krakowskiej komunikacji i rozwojem krakowskich usług, rozumianych systemowo.